Siema, to ja, człowiek ciekawostka, dziś na sportowo lecimy. Okej, lecimy z mniej znanymi ciekawostkami o Cristiano Ronaldo, takimi, które nie są na pierwszej stronie Wikipedii. Pierwszy. Nie pije alkoholu i to z powodu rodzinnej tragedii. Ronaldo całkowicie unika alkoholu, głównie dlatego, że jego ojciec był alkoholikiem i zmarł z tego powodu. Ta historia mocno na niego wpłynęła i dlatego Ronaldo prowadzi bardzo zdyscyplinowany styl życia. Drugi. Jako dziecko miał problemy z sercem. W wieku 15 lat zdiagnozowano u niego przyspieszony rytm serca, tachykardia, co mogło zakończyć jego karierę, zanim się zaczęła. Przeszedł zabieg laserowy i szybko wrócił do treningów. Trzeci. W domu nie pozwala synowi pić Coca-Coli ani jeść chipsów. Mimo że sam reklamował słodkie napoje i fast foody, w domu trzyma bardzo rygorystyczną dietę, nawet jego dzieci nie mogą jeść niezdrowych rzeczy.